Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to kolejna odsłona podcastu BSS bez tajemnic. Dzisiaj wchodzimy ponownie do obszaru poznawania firm, które w naszym kraju świadczą usługi dla biznesu. To odcinek z cyklu Kim ONI są? I dzisiaj wejdziemy w obszar Customer Experience, czyli branży chyba najstarszej, jeśli możemy mówić o kwestiach outsourcingowych bądź też relacji z klientami. Kiedyś nazywało się to call center, potem przeszło ewolucję do call contact center, teraz mówimy o świecie customer experience. A przedstawicielem tej branży jest firma Foundever, która działa u nas w kraju. Być może dla Was to nowa nazwa i dzisiaj odkryjemy, dlaczego jest ona nowa, skąd ewoluowała. Kto odkryje? Moim gościem jest dzisiaj Monika Röhr-Łukasik, szefowa firmy Foundever w Polsce. Cześć Moniko.
Cześć, bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie.
No i mi strasznie miło Ciebie tutaj spotkać, szczególnie, że na to spotkanie czekałem długo, bo wiedziałem, że w Twojej firmie będą zmiany zachodziły i te zmiany zaszły od samej góry, poczynając od Waszego brandu. To zdradź nam kilka słów, czym jest Foundever i z jakiej marki wyście ewoluowali.
To prawda, zmiany są olbrzymie. Przeszliśmy aktualnie, przechodzimy olbrzymi rebranding. Myślę, że jesteśmy dosyć dobrze znani na rynku CX, czyli obsługi klienta globalnie pod nazwą Sitel. Sitel Group to była nasza stara nazwa i przyznam szczerze, że ta zmiana jest bardzo znacząca, ponieważ przeszliśmy olbrzymią transformację przez ostatnie lata. W 2021 roku po akwizycji firmy Sykes, która była naszym bezpośrednim konkurentem, nasi założyciele, czyli Olivier Camino i Laurent Uberti, doszli do wniosku, że czas najwyższy, żeby naprawdę zjednoczyć te obie firmy, stworzyć jedną kulturę, jeden brand i stąd właśnie doszli do bardzo odważnej decyzji, czyli kompletnego rebrandingu oraz zmiany nazwy. Przeszliśmy z Sitel Group do nazwy Foundever. W przypadku Polski to jest Foundever Poland.
Foundever Poland, ale wcześniej Sitel Group. Od kiedy w Polsce jesteście obecni?
Jesteśmy obecni już 19 lat. W przyszłym roku czeka nas olbrzymia gala dwudziestolecia istnienia firmy.
No, to coś ciekawego nam się tutaj szykuje. A w którym mieście będziecie tą galę robić?
Myślę, że w Warszawie, ponieważ to jest nasza główna siedziba. W 2004 roku otworzyliśmy bramy do wówczas Sitel Polska, a dzisiaj Foundever Poland. I myślę, że Warszawa absolutnie zasłużyła na to, żeby galę odbyć tutaj.
Skoro mowa o waszych siedzibach, to Warszawa nie jest jedyną lokalizacją waszej działalności w Polsce. Gdzie jeszcze jesteście obecni?
To się zgadza. Przez ostatnie lata bardzo duży nacisk kładliśmy na ekspansję w Polsce, ponieważ przez mniej więcej 18 lat, 17 lat faktycznie funkcjonowaliśmy przede wszystkim z Warszawy. Potem w 2018 roku rozpoczęliśmy ekspansję na pracę zdalną, to znaczy rozszerzyliśmy nasze działania na całą Polskę, ale to oczywiście byli pojedynczy pracownicy. Natomiast 2 lata temu otworzyliśmy drugą siedzibę w Gdańsku, która nam się pięknie rozwija.
2 lata temu to środek pandemii.
To się zgadza, ale do odważnych należy świat.
Ale z tego, co tu powiedziałaś, 2018 rozpoczęliście pracę zdalną, czyli to przedpandemicznie zaczęliście już wchodzić w ten trend, a potem w okresie pandemicznym otworzenie fizycznego oddziału w Gdańsku, czyli macie w tej chwili dwie siedziby.
Tak, zgadza się. Mamy w tej chwili dwie siedziby, planujemy natomiast ekspansję i otwarcie trzeciej siedziby. Pewnie mnie chciałbyś zapytać gdzie, ale pozwolisz, że jeszcze nie zdradzę tej tajemnicy.
No tak kusiło mnie, ale poczekam w takim razie do oficjalnego ogłoszenia, gdzie wy się tam pojawicie. Ale skoro mowa o siedzibach i skoro mowa o pracy wirtualnej, no to siłą rzeczy dotyka to twojego zespołu. Jak dużym wy jesteście w tej chwili zespołem? Ilu was jest?
Nas jest 1400 pracowników, founderowiczów. Właśnie szukamy nazwy. Wcześniej nazywaliśmy się Sitelowicze, a teraz właśnie wysłaliśmy zapytanie do naszych pracowników, jak chcieliby się nazywać w nowej rzeczywistości Foundever. Także dumnie rośniemy. Myślę, że przez ostatnie 3 lata praktycznie podwoiliśmy ilość naszych founderowiczów w Polsce i stale też dążymy do tego, żeby dalej rosnąć.
No 1400 to rzeczywiście stawia was w czołówce, jeśli chodzi o headcount firm CX-owych w naszym kraju. A skoro mowa o firmach CX-owych, no to one się też między sobą różnią, świadczą różnego typu usługi. Jaki portfel usług CX-owych jest u was? Czyli co wy takiego świadczycie dla swoich klientów?
Wszystko, co możesz sobie wyobrazić pod tą nazwą usług i rozwiązań CX-owych. Przyznam też szczerze, że oprócz tego, że zajmujemy się takim core biznesem, czyli oczywiście contact center, ładnie to powiedziałeś, już nie call center, tylko faktycznie contact center. Obecnie obsługujemy 14 różnych klientów, 15 jest już w blokach startowych i obsługujemy klientów z całego świata. To są wszystko międzynarodowe brandy. Z naszym najstarszym klientem współpracujemy dokładnie też te 19 lat. Więc mamy dosyć silne portfolio, budujemy stałe i mocne rozwiązania dla naszych klientów, których naprawdę nazywamy partnerami i budujemy takie, jak to po angielsku się mówi, partnerships, więc budujemy mocne relacje biznesowe, które trwają latami, z czego jesteśmy bardzo dumni. Obsługujemy w tej chwili klientów w 23 różnych językach z Polski. Najbardziej egzotycznym chyba językiem, który obsługujemy od zeszłego roku, to jest język japoński. I stale się rozwijamy, mamy potencjał do tego, żeby obsługiwać aż 35 różnych języków.
Język japoński to duży zespół macie z tym językiem japońskim?
Właśnie rośniemy do 15.
Do 15 to już wcale nie jest takie małe.
No nie.
Okej, a powiedz mi, skoro macie w tej chwili te dwie siedziby i będziecie mieli zaraz trzecią, czy to jest tak, że wasza praca w przypadku waszych tych <clears throat> kilkunastu klientów, których obsługujecie, to jest dzielona pomiędzy te dwie lokalizacje, czy macie klienta przypisanego do konkretnego sajtu?
Raczej mamy klienta przypisanego do konkretnego sajtu, natomiast mamy jednego klienta, który ze względu na skalę jest podzielony na obie lokalizacje. To jest obsługa klienta amerykańskiego, który ma kilkaset pracowników u nas w Foundever Polska i w związku z tym postanowiliśmy podzielić zespół na obie lokalizacje. To jest też dosyć korzystne ze względu na rozwiązanie biznesowe w razie sytuacji W, to znaczy doszliśmy do takiego wniosku w czasie pandemii. Chcieliśmy zapewnić naszym klientom to, że mamy drugą siedzibę, gdzie możemy relokować biznes, jeżeli na przykład byłby lockdown w jednej lokalizacji i na pewno to rozwiązanie się bardzo dobrze sprawdziło w trakcie pandemii, stąd też dalej funkcjonujemy w takim setupie.
My jesteśmy w Europie. Obsługujecie w języku japońskim. Teraz wspomniałaś o kliencie ze Stanów Zjednoczonych. Czy to znaczy, że pracujecie 24 godziny na dobę?
To się zgadza, tak.
No to ładnie. Czyli o każdej godzinie, o której bym do was do biura zapukał, to zawsze kogoś znajdę.
To się zgadza i myślę, że to jest dosyć specyficzne i na pewno inaczej się obsługuje klientów amerykańskich niż klientów europejskich, ale widzę, że Polska stała się takim bardzo silnym rynkiem dla klientów amerykańskich. Mamy znajomość języka angielskiego w kraju na bardzo wysokim poziomie. Mamy bardzo dużo obcokrajowców, którzy przyjeżdżają do Polski, żeby tutaj studiować, a bardzo często im się po prostu podoba i zostają z nami. Szczególnie, że my w Foundever Poland bardzo kładziemy duży nacisk na rozwój naszych pracowników. To znaczy, kiedy przychodzisz do nas do firmy i nawet zaczynasz jako agent, jako frontline agent, tak? I zajmujesz się obsługą klienta, masz wszelkie możliwości do rozwoju. Ponad 90% naszych menedżerów właśnie rozpoczynało tak swoją karierę u nas w firmie i z tego jesteśmy bardzo dumni. Jesteśmy też dumni z tego, że dzięki temu, że obsługujemy klientów w 23 różnych językach, możesz sobie tylko wyobrazić, że jesteśmy bardzo międzynarodowi, to znaczy zatrudniamy ludzi naprawdę z całego świata, z ponad 70 różnych krajów. Jesteśmy z tego szalenie dumni, lubimy to celebrować. To jest przepiękne, że możemy jednoczyć tak ludzi u siebie w firmie.
A to zostańmy na chwileczkę w tym obszarze waszych pracowników, bo to, że powiedziałaś, że nastawiacie się na ich rozwój, to super i bardzo dobrze, no bo skoro się pracuje przy tak multimiędzynarodowym środowisku i też z różnymi klientami, no to siłą rzeczy trzeba tutaj stawiać na edukację i rozwój poszczególnych pracowników. Ale gdyby ktoś chciał u was pracować, to czego wy szukacie u potencjalnych kandydatów? Czyli jak ktoś wchodzi na proces rekrutacyjny, to na co wy jako Foundever zwracacie uwagę? Czy trzeba mieć na przykład doświadczenie w branży CX-owej wcześniej, czy być może to jest po prostu nice to have, a wy zwracacie uwagę na zupełnie inne umiejętności?
Zwracamy przede wszystkim uwagę na to, jakie podejście potencjalny pracownik ma. I zapytałeś o to, czy kandydat powinien mieć doświadczenie. Oczywiście bardzo byśmy się cieszyli, gdyby wszyscy nasi kandydaci mieli doświadczenie w naszej branży, natomiast absolutnie nie jest to konieczne. Zatrudniamy też bardzo młodych ludzi, którzy też często studiują i absolutnie widzimy to jako nasze zadanie. To my mamy kandydata przygotować do tego, żeby mógł świetnie wykonywać swoją pracę. Mamy bardzo, bardzo dobrze zbudowaną strukturę wokół pracownika, to znaczy patrzymy na to, jak możemy pracownika wspierać od pierwszego dnia, kiedy przystępuje do naszej firmy, jak rozwijać go w firmie. Mamy bardzo rozbudowany onboarding, łącznie z oczywiście szkoleniami soft skillowymi, czyli w jaki sposób najbardziej umiejętnie obsługiwać klienta. No i ze względu na to, że mamy bardzo różne portfolio klientów w Polsce, zaczynając od tego, że wspieramy pacjentów, mamy zespół medyczny, który wspiera branżę medyczną i ten zespół wymaga szczególnego szkolenia. Przygotowujemy takie osoby też pod kątem jak radzenia sobie z trudnymi sytuacjami, jak rozmawiać z pacjentami. Mamy klientów, mamy klienta amerykańskiego, który się zajmuje transportem i tam obsługujemy wszelkie zapytania dotyczące wypadków i w ogóle obsługujemy ten zakres. I tu również musimy zadbać o to, żeby pracownik wiedział, jak sobie radzić w bardzo trudnych sytuacjach emocjonalnych dla naszych klientów. Więc naszym zadaniem jako pracodawca jest przede wszystkim przygotować pracowników. Więc na co zwracamy uwagę w momencie, kiedy rekrutujemy? No przede wszystkim oczywiście, jak się pewnie domyślasz, umiejętności obsługiwania się danym językiem. Testujemy zarówno język angielski, jak i wszelkie inne języki oprócz języka polskiego, no bo traktujemy to jako język narodowy. Natomiast mamy też oczywiście możliwość obsługiwania nie tylko ustnie, to znaczy online'owo przez telefon, ale również możliwości obsługi pisemnej, to znaczy mailowej i czat. I tu na pewno szkolenie przygotowujące pracowników jest też inne, to znaczy przygotowujemy pracownika, na co zwrócić uwagę, formy pisania tych maili i czatów, a to zasadniczo się różni od obsługi telefonicznej. Myślę, że wszyscy, którzy pracują w tej branży, zdają sobie całkowicie z tego sprawę. Więc my widzimy naszą misję w dosyć takich barwach przystosowywania się do naszych kandydatów, do naszych pracowników. Ten rynek pracy też się bardzo zmienił, to znaczy zatrudniamy coraz to młodszych ludzi z kompletnie innymi umiejętnościami. Często na przykład musimy dokładać też szkolenia z zakresu obsługi komputera, czego na przykład jeszcze kilka lat temu raczej byśmy nie musieli, a dzisiaj przez to, że jednak wszystko dzieje się mobilnie, młodzi ludzie uczą się przede wszystkim obsługiwać telefony komórkowe lub tablety, to jednak obsługa komputera jest kompletnie inną bajką, a my na pewno ich do tego przygotowujemy.
Proszę, jak to świat zatoczył koło, nie? Kiedyś się tak zaczynało, potem ludzie to umieli po prostu, a teraz z powrotem trzeba uczyć.
Tak.
Dwa szybkie pytania uzupełniające do tej kwestii rekrutacyjnych, tak to nazwijmy. Onboarding ile mniej więcej trwa?
To zależy od klienta. Najkrótszy onboarding trwa 2 tygodnie, a najdłuższy u nas 6 tygodni.
Okej, czyli półtora miesiąca.
Tak.
Wspomniałaś tutaj o studentach. No, student to taki człowiek, który siłą rzeczy musi się uczyć. Czy to oznacza, że u was jest też elastyczny czas pracy dostosowany do takiej grupy pracowników?
Jak najbardziej. I to na pewno jest coś, co bardzo sobie chwalą nasi młodzi pracownicy. Studenci oczywiście rządzą się swoimi prawami, mają nie tylko zajęcia, ale mają potem też sesje. Staramy się jak najbardziej do nich przystosować i oni bardzo sobie to cenią.
No to mam dla ciebie najtrudniejsze pytanie na koniec. Mogę?
Tak.
Jak was znaleźć? Bo skoro już sobie powiedzieliśmy, kim wy jesteście i kim byliście wcześniej, kim jesteście teraz, dla przypomnienia nazwa Foundever to ta, z którą powinniśmy się w tej chwili oswajać, a Sitel Group będzie powoli wyciszane, przynajmniej u nas nad Wisłą. Zobaczymy, jak to tam... A właśnie, przepraszam, nie zapytałem się o waszej globalnej prezencji. Gdzie wy działacie na świecie?
Gdzie tylko byś chciał nas znaleźć, ponieważ jesteśmy jednym tak naprawdę z dwóch globalnych dostawców, które mają rozwiązania na całym świecie. Mamy ponad 170 tysięcy pracowników, działamy w 45 różnych krajach, więc mamy bardzo silne portfolio globalne. Stale się rozwijamy, w tym roku otwieramy Malezję, otworzyliśmy w zeszłym roku siedzibę w Turcji i stale rozwijamy nasze portfolio, także ekspansja to chyba jest takie hasło, pod którym obecnie bardzo mocno działamy w Foundever.
Foundever. W części tej nazwy jest found, czyli znaleźć. No to najtrudniejsze pytanie. Jak was znaleźć? Gdyby ktoś chciał do was dotrzeć, to gdzie byś go pokierowała?
Zapraszam serdecznie na naszą stronę internetową, czyli www.foundever.com. Tam oczywiście są różne zakładki, w zależności od tego, o jakim rynku rozmawiamy, ale to jest takie główne źródło. Też zachęcam do śledzenia nas, czyli Foundever Poland na Instagramie. Wystarczy wyszukać Foundever Poland.
To ja już zadbam o to, żeby w opisie do naszego dzisiejszego odcinka znalazły się odpowiednie linki, aby was łatwiej znaleźć i aby osoby zainteresowane tym, czym jest Foundever, co wy takiego robicie, no i pewnie niebawem, jak odkryjecie, gdzie będziecie w tym trzecim miejscu w Polsce, to właśnie będą mogły sobie kliknąć i to wszystko znaleźć. A za dzisiaj Ci bardzo serdecznie dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję.